Hello, w Appshakerze numer sześć sześć i chciałoby się powiedzieć jeszcze raz sześć. Pokażę Wam dzisiaj kilka fajnych platformówek, przeglądarkę z przydatną opcją, komunikator dla ceniących prywatność i coś dla śpiochów. Zapraszam. W dobie panowania Google i Facebooka powoli przyzwyczajamy się do wszechobecnej inwigilacji. Sami chętnie oddajemy nasze zdjęcia, a wysyłane wiadomości przesiewane są w poszukiwaniu słów kluczowych, na podstawie których dobierane są reklamy. Jak się od tego odciąć? Otóż jest trochę oprogramowania służącego do szyfrowania wiadomości i właśnie takim jest prosty komunikator Wickr. Co więcej, wiadomości, które wysyłamy, są nienamierzalne, możemy też ustalić, po jakim czasie mają ulec samoskasowaniu. Wickr to świetne narzędzie dla ludzi, którzy nie zgadzają się na wspomnianą inwigilację. Wraz z wprowadzeniem Androida Jelly Bean Google zdecydowało się zakończyć oficjalne wsparcie dla technologii Flash. Co prawda da się ten problem ominąć, ale większość użytkowników nie chce ryzykować instalacji niesprawdzanego softu albo zwyczajnie nie wie, jak to zrobić. Fajnym i łatwym sposobem na ten problem jest przeglądarka FlashFox, która z łatwością otwiera flashowe elementy stron. Ja dla sprawdzenia wszedłem na stronę z grami i jak widzicie, udało mi się je otworzyć, a nawet w pewnym zakresie obsługiwać dotykowo. Przeglądarka sama w sobie jest całkiem niezła, więc śmiało można z niej korzystać nawet jako głównej. Dość dużym ułatwieniem jest też kompatybilność z Firefox Sync. Każdy chyba marzył o tym, żeby dowolnie kształtować otaczający świat. Taką boską władzę mamy oczywiście w snach. Jednak jeśli nie zdajemy sobie sprawy z tego, że śnimy, nie skorzystamy z niej i poddajemy się własnej podświadomości. Istnieją jednak pewne sposoby, treningi, które ułatwiają świadome śnienie i właśnie Awoken jest taką aplikacją, która ma w tym pomóc. Dzięki określonym przez użytkownika impulsom dźwiękowym śniący może zorientować się, że coś jest nie tak, a rzeczywistość dookoła jest jedynie marzeniem sennym. A jak już wiadomo, że to tylko sen, zaczyna się zabawa. Nie wiem jak wy, ale mi się kilka razy przydarzyło świadomie śnić i jest to super sprawa. Na równi z Daimosem i Tsubasą, symbolem rozrywki lat dziewięćdziesiątych dla wielu młodych ówcześnie ludzi będzie Pegasus. Jednym z czołowych tytułów, o którym opowiadało się wtedy z wypiekami na twarzy, była Contra. Grę znali chyba wszyscy. Kto nie miał swojej konsoli, chodził do kolegi z bloku. Zresztą nie tylko on, przeważnie właściciele Pegasusów mieli wielu kolegów. Teraz można chociaż częściowo wrócić do tamtych czasów. Konami wydało trochę odświeżoną wersję kultowego tytułu i to z przeznaczeniem na platformę Android. Fajnie, miło, że można wrócić do dawnych sentymentalnych czasów. Jednak daleko tu do wygody gry padem. Sama grafika, choć trochę nowocześniejsza, w gruncie rzeczy też mi tu jakoś nie pasuje, bo w sumie co to za sens odświeżać grę sprzed dwudziestu lat tylko o dziesięć.
Trafiłem ostatnio na bardzo fajną retro platformówkę, Meganoid. Pomysł w gruncie rzeczy zupełnie standardowy. Ot kilka klawiszy do poruszania i skakania, oprawa w stosunkowo niewielką ilość pikseli i zgodnie ze standardami dobrych retro gier, okrasa z porządnej grywalności. Zbieranie diamencików, a przy tym unikanie kolców potrafi być problematyczne. Trzeba mieć niezły refleks albo dobrze szukać tajemnych przejść. To chyba jedyna gra, w której nie potrafię przejść pierwszego poziomu, a i tak mi się bardzo podoba. Chociaż może nie. Chyba raczej nienawidzę jej. Z drugiej strony dalej w nią gram i nawet nie wiecie, jak mnie wkurza, że już na sam koniec coś mi zaciuka bohatera. A właśnie, bohaterem jest kwadrat z okiem, a jego zadaniem jest pokonać wszystkie czyhające pułapki i wspiąć się poza planszę. Zadanie wydaje się proste jak dwuwymiarowa grafika, jednak takie nie jest. Mimo wszystko całość niesamowicie wciąga i zabiera wiele czasu. Jeśli macie słabe nerwy, to bobranie Brave Bit nie jest najlepszym pomysłem, bo wasz smartfon może skończyć roztrzaskany o podłogę. Jeśli jednak nie macie problemów z nadpobudliwością, to jak najbardziej zachęcam. Trend zabawy, w której ważnym aspektem jest kreatywność gracza, jest coraz częściej spotykany. Świadczy o tym choćby popularność Minecrafta. Createrria to gra, w której można stworzyć inną grę. Co ciekawe, tytuł jest polski, a twórcy na tyle przekonujący, że udało im się zdobyć budżet w wysokości okrągłego miliona dolarów. Problem w tym, że nie wiadomo, czy Createrria pojawi się na Androidzie. Ja osobiście będę bardzo mocno trzymał za to kciuki, bo szykuje się naprawdę ciekawy tytuł. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do czekania na następne. Wszelkie lajki, komentarze i udostępnienia są bardzo mile widziane. Hej!